Witam, dzień dobry, hello, to ja. To ja. Mamy nową grę. Jak widzicie, gram na padzie. Już, już się cieszycie, co nie? Ja i moja nieumiejętność gry na padzie.
We interrupt your regular programming for this breaking news.
Nie?
A companion hollow has suddenly appeared on fourteenth Street and has already breached level three containment.
Nie mam pojęcia nic o tej grze. Nie wiem, jakie sterowanie, nie wiem, jak wygląda, nie wiem, czy to jest ten, widziałam chyba z dwa zwiastuny z panem z wilczkiem.
The Hollow Investigative Association has dispatched a team to the scene to carry out emergency protocols.
O, króliczek.
Evacuation of residents in nearby blocks is underway.
Mhm.
Please stay away from the fourteenth Street area.
Coś atakuje czwartą ulicę.
Wise, come check this out.
Blocks are asked to follow disaster guidelines while
What's that?
Wise.
fourteenth Street.
evacuating in an orderly manner.
I think the news mentioned it earlier.
We interrupt your regular programming for this
Give me a sec.
Yeah, in the
Okej.
breaking news.
Janus Quarter.
A companion hollow has suddenly appeared on fourteenth Street
They say it's already breached the level three controls.
Yeah.
and has already breached
Ładny głos.
Public security were conducting a manhunt over there today.
level three. The Hollow
Evacuations may not be going as expected.
Wy już wiecie, kim będę grać. Wy już wiecie, kogo wezmę jako P C G.
So you're saying?
carry out emergency protocol.
We should get ready. We'll be seeing some business coming our way soon.
Evacuation of residents.
Uuu. Wise little man. Nie muszę wybierać imienia, a ja pół dnia myślałam, jak gościa nazwać. <laughs> Świetnie. Super. Eee, dobra, ona jest urocza, ale wiecie. <laughs> Nie chcecie. <laughs> Dobra, czekaj. Idziemy. Ma takie wory pod oczami jak ja.
Cool. Now we play the waiting game.
Co to za klatki na sekundę?
Companion Hollow has suddenly appeared on fourteenth Street.
Hello? Okej, co się dzieje? Czemu mi to tak klatkuje? A? A? Ja kompa słabego nie mam. Więc... Welp. Patrzę tutaj, bo tutaj mam podgląd. Więc jak będę się odwracać, to sprawdzam, czy wszystko... O, ja go widziałam na zwiastunach. <laughs> To jest super. <laughs> On jest super. Yo, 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 girls.
Hmm?
Mm.
Huh. <laughs>
Over there! Go! Go!
Pad nie wibruje. To był dobry pomysł grać na padzie. W wielkim skrócie coś się dzieje na czternastej, na czternastej dzielnicy. To jest do regulu. Ale mi patrzy się ludzie. O? Polecam granie na padzie. <laughs> Chociaż nie umiem grać na padzie. Eee, wewnątrz wysokiego budynku na czternastej ulicy w kwaterze Janusa. Janusa. Nie, znowu nie będę rozumieć połowy terminów. Bo nie wymyślałem sobie trudne nazwy.
<clears throat> uh, yes. Citizens, I'm the head of the Janus Quarters Public Security, currently conducting an operation on fourteenth Street.
Jak komiks znowu Danganronpa? No, to jest głowa tamtego ochrony tego konkretnego budynku, w którym jesteśmy na czternastej ulicy. R T, które to jest R T? To jest R T.
I'm pissed! As this station's reporter, I can't listen to this anymore! Those criminals need to get...
Jestem pip. Eee... <laughs> Nie mogę się przestać śmiać. Nie mogę już tego dłużej słuchać. Eee, musimy się skończyć z tymi kryminalistami. O Boże. Wypikane słowa w grze od Hoyo?
There's a window! Boss, we can get out this way!
Eee, jest okno. Szefie, możemy się z tym, tym wydostać.
Easy! Leave it to me!
Zostaw to u mnie. <laughs> Jest goofy. Ja już go lubię.
It bounced off. This glass must be tough.
Odbiło się, tak, ta szyba musi być gruba.
Reinforced bulletproof glass. <laughs> You won't be able to break it.
To jest e, kuloodporna ściana. E, ściana. A, szyba. E, nie, nie zniszczy się jej.
Why?
Dlaczego?
You stole the strongbox from the Institute. We're just returning it to its rightful owner.
E, to wy ukradliście ten e, safe, tak to nazwijmy. E, my po prostu będziemy zwrócić, zwrócimy to właścicielowi.
We're all trying to get by on the same streets. Why? Why would you be helping the cops?
E, przecież wszyscy jesteśmy z tej samej ulicy. Dlaczego pomagacie w e, glinom? <laughs>
Why don't you just give it back to me?
Coś jest nie tak z tym typkiem.
It's so important to us.
Dlaczego nam tego nie oddacie? To jest dla nas takie ważne. Podoba mi się ten gościu e, z czerwonymi włosami i fryzurą na Ryu z Shaman Kinga. <laughs>
So you need the whole gang armed and ready to handle three people?
O.
This is the Silver Tears? <laughs> It's even weirder than the rumors.
Więc ściągnąłeś całą armię ludzi, żeby zająć się trzema innymi? Więc to są te srebrne łzy. To nawet dziwne niż pogłoski. O ja?
Awesome! Time to wake up, Billy.
Billy? E, super, super duper. Czas się obudzić, Billy.
Eyes open, everyone!
To jest Billy. Oczy otwarte szeroko wszyscy.
Say cheese!
Powiedz, że ser. Styk. I...
Kill you all!
Mm, mogę to mówić na YouTubie? Pozbyć się ich wszystkich. Tak, powiedzmy to ładnie.
<laughs> You've made a mistake, mister. We aren't your enemy.
E, popełniłeś błąd, proszę, szanowny panie. Tak. Nie jesteśmy twoimi wrogami.
That is.
Oni są. <laughs> To jest goofy.
Boss, it's the Air Force!
E, szefie, to są siły powietrzne.
Damn you! Cunning hares!
A niech was.
What? You found the Red Paint?
Co właściwie znalazłeś ty, wy?
Pick the biggest gun and rain down justice!
Ale ma dużą katanę. Weź największy pistolet i przywróć sprawiedliwość.
Falcon four, attack order received.
E, tak, Falcon cztery. Nie będę tego tłumaczyć. E, pozwolenie na atak przyjęte. Piu. Bim. Bum. Mogę robić efekty dźwiękowe?
I want to file a complaint!
Hmm. O, ale... It's just it. Ej, czemu nie mogę tego? O, czemu innym guzikiem? Dobra, staraj się tu. O, bum, bum, bum. To mu padnie wibruje. Ostrzeżenie przed epilepsją nie było. Bum. Fajnie. Ale ładne. Ładne słowo. Piu. Aha, okej. Mam większe słuchawki. Okej. Okej. Przypomina mi się, była taka gra, boże, jak ona się nazywa? Mm, sz, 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 Soul Worker.
Confirmed. We've fallen into a hollow. Let's get going. An ethereal. That was quick.
Przyjęte. Spadliśmy do pustki Eternale. Hmm, to było szybkie. Dobra, to X, to jest A, to jest, to jest A, to jest X, nie, to jest X, to jest X, to jest X, to jest X. Nie A, bo mi się X ładuje, dlatego. A, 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 A. Czemu mi A, bo A się ładuje. A, B? Czyli X i A. Dobra, dziwaczne sterowanie. Press. X. Thunder. Czy to jest kolejna gra, w której nie mogę skakać? Okej. Okej. Pod Y fajnie, gdybym wiedziała, tylko który to Y. Y. Coś mi klatkuje, to jest dziwne. Ja nie mam słabego kompa.
Be gone!
Wrócił dzisiaj z naprawy. <laughs> Przydali mi nowy dysk. Niestety. Filmy trochę ważą. Ciu, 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 ciu. To jest dziwne jest ta grafika. Ta...
trzy D, czy to jakaś karta, to trochę jak stare trzy D. Jakby stare bijatyki dwa D. Dziwne. Bardzo dziwne. Ale ten króliczek, on jest za mną, bo nie widzicie, jest czadowy.
Tracks, platforms, carriages.
Mhm.
This is the old Metro Junction.
Mhm.
If that's the case, then this must be the Cretan Hollow.
E, wszystkie te rzeczy tutaj, to wygląda jak stacja metra. To musi być... E, muszę być w tej pustce?
<clears throat> Good. Headset still works, and the recording function is normal.
E, wszystko działa, e, więc i funkcje nagrywania są w normie.
<clears throat> This is Anby Demara, a member of the Odd Job Agency, the Cunning Hares. I accidentally fell into a companion hollow.
Nie wiem, czy ona mówi to do nas, czy mówi do kogoś. E, tutaj Andy. E, jestem członkiem agencji Cunning Hares. Spadłam przez przypadek do, do pustki.
I don't have a carrot or proxy support. Probability of getting lost in the hollow is at ninety-six point four percent.
Mogę dosłownie? E, nie mam ze sobą marchewki ani proxy do pomocy. Sorry, musiałam. Prawdopodobnie zagubiły się podczas... Prawdopodobieństwo, że zgubiły się podczas wpadnięcia do dziury wynosi dziewięćdziesiąt sześć i cztery procent.
I will be making a voice log of my experience. Let it serve as evidence for future investigation in the case I am killed or turned into a monster by the ether.
Jest jakimś robotem. Ether? To chyba nie ta gra. Eee, sporządzę e, wiadomość głosową z moim doświadczeniem, w sensie wiecie, takie nagrania głosowe, e, żeby pomogła w przyszłym e, in, poszukiwaniu investigation. Jeśli zostanę tu wylogowana z życia przez potwory lub Ethera.
Anby's Hollow Survival Log number one. From my surroundings, I can confirm this is the old Metro Junction area of the Cretan Hollow.
Hmm, nagranie numer jeden. Potwierdzam, że jestem w metrze.
The Metro Hollow's terrain is inherently complex. My chances of being rescued will be reduced by thirty-seven point eight percent if I don't consider my next step carefully.
W wielkim skrócie, moje szanse na przetrwanie spadną o trzydzieści siedem i osiem procent, jeśli nie znajdę jakiegoś bezpiecznego miejsca.
If anyone doubts the nature of the Hollow's spatial distortions, please use my recording as proof of their danger. Please don't enter a hollow unless you are a professional investigator. Otherwise...
E, jeśli ktoś znajdzie to nagranie, muszę cię ostrzec, że jesteś w niebezpieczeństwie. Proszę nie wchodź dalej w tę, tę pustkę, jeśli nie jesteś profesjonalistą. W innym wypadku...
Uh, there you are, Anby!
O!
Great!
N B, nie Andy, M B. Tu jesteś M B. Superancko. Lubię go.
I knew you'd be okay!
Wiedziałem, że sobie poradzisz.
Whoa, whoa! Hey! What's gotten into you? You almost cut me.
Ej, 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 co ty robisz? Prawie mnie, mnie dźgnęłaś.
I've met another being of reason. He looks a lot like my colleague, Billy Kidd.
Znalazłam kolejnego e, Kolejna osoba? Wygląda jak mój przyjaciel, w sensie przyjaciel, a gościu z teamu, Billy Kid.
<laughs> What are you talking about? It's me, Billy!
O czym ty gadasz? To ja, Billy.
An investigator has previously encountered ethereals who can mimic human speech and behavior.
A... W czasie śledztwa odkryliśmy, że mo- może istnieć ktoś, kto papuguje ludzi, jeśli chodzi o ich wygląd i zachowanie.
The investigator rescued the ethereal pretending to be their teammate, but once they got out of the hollow, it revealed itself.
Ten poszukiwacz, investigator. No ten, co sprawdza różne miejsca. Eee, udaje, że jest tym teammate'em naszym, ale kiedy już wpadnie do pustki, ujawnia swoje prawdziwe oblicze.
The city made a huge sacrifice, but it was unable to defeat the monster. It was only thanks to a courageous investigator who gave his life to drive the monster back into the hollow that the danger was averted.
Miasto zostało już dawno temu poświęcone. W czasie... Dzięki tym nieustraszonym, którzy od... Co? Co ja gadam? Głowa mi już nie pracuje. Z trzydzieści cztery stopnie!
Come on, the ethereal would be done for the minute it left the hollow.
<laughs> No dalej, ten Eternal będzie zakoń... jakby ten Eternal przestanie istnieć w momencie, w którym wpadł do dziury.
Wait, isn't that the plot of that movie that was in theaters not long ago?
Czekaj, czy to nie jest ten, ten, ta fabuła filmu, na którym, który ostatnio był w kinach?
There was a long list of victims involved in the incident. I read all their names.
To bardzo duża lista ofiar. Przeczytałam całe, wszystkie ich, ich e, imiona.
That's called a cast list!
<laughs> Przecież to, jest, to się nazywa lista aktorów.
Question. Who would you most like to have dinner with?
Pytanie, z kim najchętniej miałbyś obiad?
Huh? Dinner? <laughs> Of course.
Co tu się dzieje?
That'd be the big screen superheroes! <laughs> The Starlight Knights!
Obiadek przecież to proste. Jeśli już bym miał wybierać, to chciałbym być super duper herosem e, Starlight rycerzem, rycerzem gwiazd.
Wait, wait, wait! Put your blade down! I'll tell you!
Czekaj, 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 odłóż broń, odłóż broń, odłóż, odłóż yy, ostrze. Powiedziałem ci przecież.
<sighs> It's really the late night drama actress from Oh Sweetie, Monica.
Czy ta gra ma ograniczenie wiekowe, czy ja powinnam puszczać na internet? Yy, to jest ta aktorka, która grała w tych wieczornych yy, dramach. O, kochanie, Mantika.
All clear. The individual has been confirmed as the real Billy Kid.
Wszystko jasne. To indywiduum zostało określone jako prawdziwy Billy Kid.
Meeting Billy Kid increases my chances of survival by over sixty-seven point eight percent. I'm glad you're okay, Billy.
Spotkanie Billy'ego zwiększa moje szanse o sześćdziesiąt siedem i osiem procent. Cieszę się, że z tobą wszystko dobrze, Billy.
I told you I'm me!
Mówiłem ci, że to ja.
It's been a while since we fell. Nicole must be trying to come up with a way to get us out from the outside.
Minęło już trochę czasu, odkąd tu jesteśmy. Nicole musi starać się nas znaleźć na zewnątrz.
But will she be willing to pay for the help? You know how Nicole is.
Ale czy będzie chciała nam pomóc? Znasz ją przecież.
Based on Nicole's tight-fisted spending habits, I'd say your original analysis is likely correct.
Bazując na tym, co wiemy o Nicole, raczej jest, twoja analiza jest prawdopodobna.
Damn. Now you've got me worried.
Teraz się przez ciebie martwię.
Let's not get carried away. We have to work together to get through this.
Jak ta maska działa? Dobra, nie stoimy tak. Musimy pracować razem, aby się stąd wydostać.
As usual, you take the front, and I'll provide fire support from behind.
Tak jak zwykle, ty bierzesz przód, ja biorę tył.
Right.
Okej. Jak ta maska działa? Już go lubię. Dobra. Dobra. Piu, piu. Oh. Tutoriale. Uuu.
Which one?
Uuu. To było fajne. Mogę się zmienić z powrotem do tego śmiesznego? Ej, dajcie mi się zmienić. Nie mogę się zmienić. Mm. Nie mogę skakać. Chyba.
You rang?
Jest, dobra.
My heart rests a little easier whenever you're around, Anby.
Wszystko jest łatwiejsze, jeżeli ty jesteś tak samo jak i ty.
Same for you.
Chop chop.
Ciop, ciop.
Anby, I'll cover you.
No co? Są gusta i guściki. A jeśli pobiegnę jako ona, to mogę się zmienić.
Ruby, go do some repairs.
<gasps> Mogę! Ale to jest bardzo happy
My turn.
Jak to będzie wyglądać, kiedy będziemy mieć więcej postaci? To jest fajne, ale wtedy, kiedy jakby mamy ustalone od góry postacie w fabule. Ciekawe, że będzie jak w Honkaju trzecim, tylko że Honkai trzeci się tak zepsuł. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, weszła druga część Honkaja trzeciego, jakkolwiek to brzmi. I co? I wywalili wszystkie stare postacie, bo sobie i stary system, bo sobie wymyślili, że dalszy ciąg będzie wyglądać zupełnie inaczej. Co? Okej, spoko, spoko, dobrze. Ultimate, świetnie, ale naciskam ten guzik i jakoś mi nie pozwala.
Eliminating target.
Jej.
Jakby zamiast... Nie wiem, czy oni się bali, że nie będzie, jakby nikt nie będzie grał, chciał grać w tą drugą część, jakby trzeciej części, jakkolwiek to brzmi. Ale zmienianie jakby systemu gry, czyli toru gry, <laughs> jest, jest niefajne. I została mi chyba jeszcze jedna scena w Honkaiu trzecim i przestaję w to grać.
Yeah! A hit!
Yeah, strzał!
Whoa! Barely missed me.
O, ledwo mnie misnął.
Sorry, it's nothing personal. We're regular people. You're monsters.
O.
We're destined to be enemies.
To nic osobistego, stary. My jesteśmy ludźmi, wy potworami. To przeznaczenie być wrogami.
I'll aim for your weak spot. It won't hurt.
O, uderzę cię w twój słaby punkt. To nawet nie zaboli. Klik.
Huh?
<laughs> Nie?
Oh! I forgot to reload!
Ups, zapomniałem przeładować.
Okay, buddy, wait a sec! Time out!
<laughs> Czekaj, stary, chwileczkę.
Oh!
Ale to jest śmieszne. Hiu.
Stay focused.
Eee, pozostań uważny.
<laughs> Whoopsie daisy!
Upsi.
Huh? Wait, who's that over there?
Ej, czekaj, kto tam jest? Człowieczek.
The strongbox is right at his feet.
Eee, ten save jest zaraz przy jego stopach.
You're right! Awesome! Saves us the hassle of searching for it.
O, masz rację, super duper. Eee, oszczędzi nam to sporo czasu.
Slow down, Ambi. What are you gonna do?
Poczekaj, Anby, co ty masz zamiar zrobić?
Catch him, then recover the strongbox.
Złapać go i odzyskać skrzynkę.
Just wait.
Po prostu poczekaj.
I destroy.
Ja zniszczę, ła!
Yep, looks like ether corruption. This mutation is so intense. I don't think this guy has any ether aptitude at all.
Uuu. Widzicie, że on ma tutaj, nie widzicie mojej myszki, ale tutaj pod krawatem ma dwie dłonie? To wygląda jak e, Ether Corruption, ta korupcja. Ta mutacja już jest tak postępowa. Myślę, że ten gość już mm, nie ma żadnej odporności na to. Zniszczę, nie mogę.
His consciousness is still holding on.
Nadal jednak trzyma się swojego ja.
It's too late. Ether crystals are forming all over his body. He's already...
To już za późno. I ten kryształ uformował się już w jego ciele. On już właściwie... Pomóż zniszczyć.
It's the core!
Oto i centrum.
Damn it! He's almost completely mutated!
O nie, on już prawie zmutował. I zmutował.
O nie! O nie! Wiem, wiem, odbieram powagi. O nie! Wow! Czemu ma posturę kobiety? Spójrzcie na te ramiona, na te obcasy, na te... Dobra, wystaje mu coś od dołu, ale to dalej wygląda jak kobieta. A on ma facetem.
This guy's a tough one. Anby, get ready!
O nie, ten gość jest silny. Andy, lecimy z tym.
Roger that.
Przyjęłam. O, nie wibruje. Ładne kolorki. <laughs> Ma bardzo fajne spodnie. No to. Ma fajne spodnie. Zobaczcie na te, na te rurki.
It's got a sword for a hand. Watch out.
Its slashes also have a wide range!
Billy, go do some repairs. Yeah.
Let's clear him out!
Fajne.
Neutralize.
No dobra, ona była piątką, on był czwórką.
Let's switch, Ambi!
Nie mogę celować, nie mogę aimić. O.
Oh!
Fajne, chociaż mam życie, dobrze wiedzieć.
My turn. Warning.
In my sights!
Lubię, lubię snajpić. To się snajpuje beznadziejnie, ale lubię snajpić. Dajcie mi łuka. To bardziej jak on góry. Niż Kiana. Kiana to była bardzo Huntera się mogę. Mogę porównywać to do samo studio. Piu, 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 piu.
Billy, be gone. Time to
Feel the ultimate starlight!
Już? Hmm. Admiruję. <laughs> O, wkurzył się.
He's recovered? Is his ether activity still increasing?
Już odzyskał siły?
keep up the attack.
Czy to wszystko postępuje?
Nah, we don't have the firepower to fight for long.
Nie damy rady tak długo walczyć. Uuu. Ej, jak na takiego śmieszka jest całkiem bystry.
Let's bounce.
Przegrupujmy się. Uuu. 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 Świecu, świecu, świecu się. On się świeci, a my nie. O, i save zostawili. Ej, jak na takiego śmieszka, takiego goofy sweet potato, to on całkiem bystry jest. W tym samym czasie. Eee, wideo, które...
Wideo pojawiło się przy... Pojawiło się wideo o tym, co się zadziało na szóstej ulicy.
We're returning now to fourteenth Street, where an explosion occurred on one of the upper floors of a residential building shortly after the appearance of a companion hollow.
Jesteśmy teraz na czternastej dzielnicy, niedaleko budynku, w którym pojawiła się ta wielka pustka.
According to our sources, the explosion was set off by public security.
E, sprawdzając rekordy, eksplozja została e, zniwelowana przez ochronę publiczną.
In their operation against the violent Red Fang Gang, public security took extreme measures, including the use of Air Force weaponry.
E, prowadzili oni operację naprzeciwko tego Red Fang Gang, gangu. E, czyli no, nazwijmy to, ta policja będzie prowadzić specjalne śledztwo, aby zapobiec e, rozprzestrzenieniu się nielegalnej broni.
The leader of the Red Fang Gang is thought to have fallen into the hollow and is yet to be brought to justice. The head of public security has refused to comment.
E, lider tego gangu wpadł do pustki i na razie nie zostanie postawiony przed sprawiedliwością. Policja nie, policja nie, nie chce dać komentarza.
The bomb squad is on the way. Please, stay away from fourteenth Street.
O. Boom.
We'll continue to follow this breaking story.
Proszę trzymajcie... Oddział antybombowy jest blisko. Proszę trzymajcie się z daleka od czternastej ulicy. Będziemy kontynuować. I tak tu jest. To nie widzicie tego. Jest myślniczek.
Hey! Listen up! I was there when that explosion took place!
Ej, słuchajcie ludzie, skoro ja tam byłam, kiedy to wybuchło.
This is an emergency! Billy, Anby, and the target of my commission have fallen into that hollow.
To jest yy, nagła sytuacja. Billy, Enby i ten gościu, którego mieliśmy złapać, spadli do pustki.
I need a proxy's help now!
Potrzebuję pomocy proxy. Już, teraz, szybko, natychmiast.
Hello, Nicole. It'd be nice of you to knock next time.
Witaj, Nicole. Miło by było, gdybyś zapukała następnym razem.
I feel like I hear of your urgent needs at least three times a month, Nicole.
E, wydaje mi się, że słyszałam nagłą sytuację od ciebie co najmniej trzy razy w tym miesiącu.
You can make fun of me all you want after you help me deal with this crisis.
Możecie się ze mnie naśmiewać tyle razy, ile chcecie, zaraz po tym, jak pomożecie mi z tym kryzysem.
Please, legendary proxy Phaethon.
Proszę, legendarni proxy... E, upiory? Upiory proxy?
What trouble did you get yourself into this time?
What trouble did you get yourself into this time?
Ale fajne. W jakie kłopoty tym razem wpadłaś? Kim my jesteśmy? Komiksy! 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 Jakieś nawiązania? Hollow. Tu jakieś anime widzę ciekawe. Komiksy! Cały czas to są. Widzę nawiązanie do JoJo. Widzę nawiązanie do Ewangeliona. Co tu dalej mamy? Zaraz zakończymy odcinek. Co my tu dalej mamy? Chyba Cowboy Bebop.
Widzę tego, nie pamiętam nazwy tego anime. This is who I am. Uh, jakiś Overlord widzę. Chainsaw Man. Chyba? Co ja tu jeszcze widzę? Co ja mogę... O! Widzę kowboja. Co ja tu dalej mam? Na stół będzie Akademia. Nie, nie wątpiłam ani przez chwilę, że, jest, że byłaby to Akademia. Są cały czas te same teksturki. Hmm. Się postarali, powiem wam. O, coś widzę ładnego. To jest ten robocik, którego mamy. Nie wiem, jak widzicie, to jeszcze jakieś nawiązanie, dajcie mi znać. Dobra. O, jest robocik. Bank Boo i Lucky Boo. Eee, czy to jest nawiązanie do JoJo? Nie lubię JoJo. Nie lubię JoJo. JoJo. JoJo to nie, nie podoba mi się JoJo. Dobra, kończymy. Mam nadzieję, że się podobało. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Sorki za jakoś lewe rzeczy, jeszcze nie wiem. Nie mam pojęcia, co to są za itery, czego to nie są itery. Dobrze, że wiem, co to pustka. I nie mogę skakać. Mm. Dobra, widzimy się następnym razem. Ja zaraz zrzucę się i nagrać kolejny odcinek. I do zobaczenia wkrótce. Bye, bye!